Deszcz przestawał padać, gdy Aleksandra wysiadła z tramwaju na pętli przy ulicy Mickiewicza w Żoliborzu. List od babci Marii przyszedł na berliński adres. Wróć, zanim kora zapomni twoje imię. Dom z bali stał cichy, okna zasłonięte firankami w stokrotki. Malia otworzyła drzwi w szaliku, włosy siwe jak mgła.
Ania?
Zapytała, bo tak miała na imię matka Aleksandry. W środku pachniało wilgotną ziemią i barszczem z wczoraj. Na parapecie leżał notes w skórzanej oprawie w dziennik dziadka Jana. Jeśli to czytasz, dąb już nosi twoje imię. Aleksandra usiadła pod drzewem, gdzie jako dziecko wspinała się na gałęzie. Czytała o roku 1955. Jan, murarz, Malia, krawcowa, sadzący dąb na gruzach. Wyriem, Ania, na korzew by pamięta. O roku 1981, gdy strajk przyniósł głód, a oni wyryli Tomasz obok. O roku 1998, gdy Jan ukrył pod korzeniami puszkę z nasionami stokrotek i nożykiem na czarną godzinę. Rano Malia weszła boso do ogrodu. Gdzie Janek schował nóż? Aleksandra przytuliła ją, czując, jak babcia drży. Pod dębem znalazła puszkę, w środku nożyk z wygrawerowanym Aleksandra i kartka. Dla wnuczki, która uciekła. Szukaj w Mokotowie, pod lipą. Tam druga rana. Wuj Piotr, brat Jana, czekał przy furtce. Wytnij dąb, deweloper zapłaci za dom opieki. Malia dotknęła kory. Drzewa nie kłamią, powiedziała, palcem wskazując bliznę z imieniem. Deszcz wrócił, gdy ktoś zapukał. Ojciec, Tomasz, z walizką i blizną na skroni. Z Poznania. Chcę zobaczyć, czy moje imię jeszcze krwawi. Malia rozpromieniła się, Tomasz uklęknął. Aleksandra chciała krzyczeć, ale dąb zaszeleścił, jakby Jan szepnął, daj mu nóż. Nad Wisłą szli w ciszy. Tomasz, zostawiłem was, bo wstyd był głębszy niż kora. Aleksandra, mama umarła, a jej imię zblakło. Pod dębem, w Rejni, znalazła drugą puszkę w nasiona malin i kartka. Przebaczenie to sok. Szukaj w Muranowie, pod murem. Malia dotknęła blizny, Jan tu jest. W archiwum zieleni u dokument z 1995 roku, dąb chroniony. Piotr wściekły, podpisz albo drzewo padnie. Aleksandra zebrała sąsiadów pod dębem. Pani Halina przyniosła nóż, wyryłam tu w 81. Tomasz zadzwonił do botanika. Aleksandra zrezygnowała z kontraktu w Berlinie.
Wiosna Żoliborz pachniał Zywika.
Sąsiedzi, dzieci, psy, wszyscy rzeźbili imiona. Malia wyryła ostatnią stokrotkę, Jan się śmieje. Piotr przyszedł z nożykiem, przepraszam. Aleksandra otworzyła pracownię Kora Pamięci.
Wieczorem, przy kompot z rabarbaru, Tomasz opowiadał o dziadku, który wierzył, że rany się goją, imiona nie. Słońce zaszło za Wisłą. Aleksandra dotknęła blizny na korze, wczuła, jak imię rośnie w niej. Kartka w słoju, druga rana w Mokotowie. Ale ktoś tnie w nocy. Deszcz przestawał padać, gdy Aleksandra wysiadła z autobusu na pętli w Alei Lipowej w Mokotowie. List od babci Stefanii przyszedł na żoliborski adres. Wróć, zanim lipa zapomni twój zapach. Dom z czerwonej cegły stał cichy, okna zasłonięte firankami w maliny. Stefania otworzyła drzwi w swetrze, włosy siwe jak mgła.
Ania? Zapytała.
Bo tak miała na imię matka Aleksandry. W środku pachniało liśćmi i bigosem z wczoraj.
Na parapecie leżał notes, dziennik dziadka Stefana.
Jeśli to czytasz, lipa już nosi twoją bliznę. Aleksandra usiadła pod drzewem, gdzie jako dziecko zbierała maliny. Czytała o roku 1963. Stefan, mechanik, Stefania, nauczycielka, sadzący lipę po powodzi. Wyryłem, Aleksandra, by pamiętała. O roku 1976, gdy strajk w Ursusie przyniósł głód, a oni wyryli Tomasz głębiej. O roku 2005, gdy Stefan ukrył pod korzeniami puszkę z nasionami malin i nożykiem na czarną godzinę. Rano Stefania weszła boso do ogrodu. Gdzie Stefanek schował nóż? Aleksandra przytuliła ją, czując drżenie babci. Pod lipą znalazła puszkę, w środku nożyk z wygrawerowanym mama i kartka. Dla wnuczki, która wróciła. Szukaj w Muranowie, pod murem. Tam trzecia blizna. Wuj Marek, brat Stefana, czekał przy furtce. Wytnij lipę, deweloper zapłaci za dom opieki. Stefania dotknęła kory. Drzewa nie kłamią, powiedziała, palcem wskazując ranę z imieniem. Deszcz wrócił, gdy ktoś zapukał. Tomasz, z walizką i blizną na skroni. Z Żoliborza. Chcę zobaczyć, czy moje imię jeszcze krwawi. Stefania rozpromieniła się, Tomasz uklęknął. Aleksandra chciała krzyczeć, ale lipa zaszeleściła, jakby Stefan szepnął. Daj mu nóż. Nad Wisłą szli w ciszy. Tomasz, zostawiłem was, bo wstyd był głębszy niż kora. Aleksandra, mama umarła, a jej imię zblakło. Pod lipą, w Rejni, znalazła drugą puszkę w nasiona fiołków i kartka. Pamięć to sok. Szukaj w Czerniakowie, pod wierzbą. Stefania dotknęła blizny. Stefan tu jest.
W archiwum zielenił dokument z 2000 roku, lipa chroniona. Marek wściekły. Podpisz albo drzewo padnie. Aleksandra zebrała sąsiadów pod lipą. Pani Irena przyniosła nóż. Wyryłam tu w 80. Tomasz zadzwonił do arborysty. Aleksandra zrezygnowała z drugiego kontraktu w Berlinie.
Wiosna Mokotowa pachniała malinami.
Sąsiedzi, dzieci, psy, wszyscy rzeźbili imiona. Stefania wyryła ostatnią malinę, Stefan się śmieje. Marek przyszedł z nożykiem. Przepraszam. Aleksandra otworzyła pracownię Blizna Pamięci. Wieczorem, przy kompot z rabarbaru, Tomasz opowiadał o dziadku, który wierzył, że rany się goją, imiona nie. Słońce zaszło za Wisłą. Aleksandra dotknęła blizny na korze, wczuła, jak imię rośnie w niej. Kartka w słoju, trzecia blizna w Muranowie. Ale ktoś piłuje w ciemności. Deszcz przestawał padać, gdy Aleksandra wysiadła z tramwaju na pętli przy ulicy Stawki w Muranowie. List od babci Róży przyszedł na mokotowski adres. Wróć, zanim mur zapomni twój szept. Kamienica stała cicha, okna zasłonięte cegłą pamięci. Róża otworzyła drzwi z medalikiem, włosy siwe jak mgła.
Ania?
Zapytała, bo tak miała na imię matka Aleksandry. W środku pachniało rosołem i historią z wczoraj. Na parapecie leżał notes, dziennik dziadka Adama. Jeśli to czytasz, mur już nosi twoją ranę. Aleksandra usiadła pod bzem, gdzie jako dziecko rysowała orły. Czytała o roku 1946. Adam, ocalały, Róża, łączniczka, sadzący bzy przy murze.
Wyrylem, Ania. By pamiętal.
O roku 1956, gdy odbudowa przyniosła ciszę, a oni wyryli Tomasz obok. O roku 1997, gdy Adam ukrył pod murem puszkę z nasionami fiołków i nożykiem na czarną godzinę. Rano Róża weszła boso do ogrodu. Gdzie Adaś schował nóż? Aleksandra przytuliła ją, czując drżenie babci. Pod murem znalazła puszkę, w środku nożyk z wygrawerowanym córeczka i kartka. Dla wnuczki, która pamięta. Szukaj w Czerniakowie, pod wierzbą. Tam czwarta blizna. Wuj Kazimierz, brat Adama, czekał przy bramie. Zburz mur, muzeum zapłaci za dom opieki. Róża dotknęła cegły. Mury nie kłamią, powiedziała, palcem wskazując ranę z imieniem. Deszcz wrócił, gdy ktoś zapukał. Tomasz, z walizką i blizną na skroni. Z Mokotowa. Chcę zobaczyć, czy moje imię jeszcze krwawi. Róża rozpromieniła się, Tomasz uklęknął. Aleksandra chciała krzyczeć, ale Bz szepnął, jakby Adam szepnął, daj mu nóż. Nad Wisłą szli w ciszy. Tomasz, zostawiłem was, bo wstyd był głębszy niż kora.
Aleksandra, mama umarła, a jej imię zblakło. Pod murem, w Rejni, znalazła drugą puszkę, nasiona niezapominajek i kartka. Wytrwałość to sok. Szukaj na Pradze, pod topolą. Róża dotknęła blizny, Adaś tu jest. W archiwum ŻIH, dokument z 1997 roku, mur chroniony. Kazimierz wściekły, podpisz albo mur runie. Aleksandra zebrała sąsiadów pod bzem. Pani Danuta przyniosła nóż, wyryłam tu w 90. Tomasz zadzwonił do historyka. Aleksandra zrezygnowała z trzeciego kontraktu w Berlinie.
Wiosna Muranów pachniała fiołkami.
Sąsiedzi, dzieci, turyści, wszyscy rzeźbili imiona. Róża wyryła ostatni fołek, Adaś się cieszy. Kazimierz przyszedł z nożykiem. Przepraszam. Aleksandra otworzyła pracownię Gra na pamięci. Wieczorem, przy chałce i miodzie, Tomasz opowiadał o dziadku, który wierzył, że rany się goją, imiona nie. Słońce zaszło za murami. Aleksandra dotknęła blizny na cegle, czuła, jak imię rośnie w niej. Kartka w słoju, twarda blizna w Czerniakowie. Ale ktoś podpala w nocy. Deszcz przestawał padać, gdy Aleksandra wysiadła z autobusu na pętli przy Jeziorze Czerniakowskim. List od babci Haliny przyszedł na muranowski adres. Wróć, zanim wierzba zapomni twój płat. Dom z bali stał cichy, okna zasłonięte mgłą. Halina otworzyła drzwi w swetrze, włosy siwe jak mgła.
Ania?
Zapytała, bo tak miała na imię matka Aleksandry. W środku pachniało trzciną i kompotem z wczoraj.
Na pomysły leżał notes, dziennik dziadka Kazimierza.
Jeśli to czytasz, wierzba już nosi twoją bliznę. Aleksandra usiadła pod drzewem, gdzie jako dziecko łowiła kijanki. Czytała o roku 1958. Kazimierz, rybak, Halina, pielęgniarka, sadzący wierzbę nad brzegiem. Wyryłem, Aleksandra, by pamiętała. O roku 1970, gdy powódź przyniosła wodę, a oni wyryli Tomasz głębiej. O roku 2001, gdy Kazimierz ukrył pod korzeniami puszkę z nasionami nenufarów i nożykiem na czarną godzinę. Rano Halina weszła boso nad jezioro, gdzie Kazik schował nóż. Aleksandra przytuliła ją, czując drżenie babci. Pod wierzbą znalazła puszkę, w środku nożyk z wygrawerowanym wnuczka i kartka. Dla wnuczki, która płacze. Szukaj na Pradze, pod topolą. Tam piąta blizna.
Wuj Ryszard, brat Kazimierza, czekał przy pomoście. Wytnij wierzbę, Marina zapłaci za dom opieki. Halina dotknęła kory. Drzewa nie kłamią, powiedziała, palcem wskazując ranę z imieniem. Deszcz wrócił, gdy ktoś zapukał. Tomasz, z walizką i blizną na skroni. Z Muranowa. Chcę zobaczyć, czy moje imię jeszcze krwawi. Halina rozpromieniła się, Tomasz uklęknął. Aleksandra chciała krzyczeć, ale wierzba zaszeleściła, jakby Kazimierz szepnął. Daj mu nóż. Nad Wisłą szli w ciszy. Tomasz, zostawiłem was, bo wstyd był głębszy niż kora. Aleksandra, mama umarła, a jej imię zblakło. Pod wierzbą, w rejni, znalazła drugą puszkę, w nasiona trzciny i kartka. Pokora to sok. Piąta blizna, klucz do całości. Halina dotknęła blizny, Kazik tu jest. W archiwum zieleni dokument z 2005 roku, wierzba chroniona. Ryszard wściekły, podpisz albo drzewo zatonie. Aleksandra zebrała wędkarzy pod wierzbą. Pani Wiesia przyniosła nóż, wyryłam tu w 70. Tomasz zadzwonił do ekologów. Aleksandra zrezygnowała z twardego kontraktu w Berlinie. Latem Czerniaków pachniał nenufarami. Wędkarze, dzieci, seniorzy wszyscy rzeźbili imiona. Halina wyryła ostatni nenufar, Kazik się śmieje. Ryszard przyszedł z nożykiem. Przepraszam. Aleksandra otworzyła pracownię Blizna Jeziora. Wieczorem, przy pierogach z grzybami, Tomasz opowiadał o dziadku, który wierzył, że rany się goją, imiona nie. Słońce zaszło za mgłą. Aleksandra dotknęła blizny na korze, wczuła, jak imię rośnie w niej. Kartka w słoju, piąta blizna na Pradze. Ale ktoś przynosi siekierę. Deszcz przestawał padać, gdy Aleksandra wysiadła z tramwaju na pętli przy ulicy Ząbkowskiej na Pradze. List od babci Zofii, pierwszej, przyszedł na czerniakowski adres. Wróć, zanim topola zapomni twój śmiech. Kamienica stała cicha, okna zasłonięte bluszczem. Zofa otworzyła drzwi w fartuchu, włosy siwe jak mgła.
Ania?
Zapytała, bo tak miała na imię matka Aleksandry. W środku pachniało kawą i chlebem z wczoraj. Na parapecie leżał notes dziennik dziadka Stanisława. Jeśli to czytasz, topola już nosi twoją ranę. Aleksandra usiadła pod drzewem, gdzie zaczęła się podróż. Czytała o roku 1953. Stanisław, Beryste, Zofa, kelnerka, sadzący topole po wojnie. Wyryłem, Aleksandra, by pamiętała. O roku 2025, gdy Stanisław ukrył pod korzeniami puszkę z 5 nożykami na ostatnią godzinę.
Rano Zofa weszła boso do ogrodu. Gdzie Staś schował nóż? Aleksandra przytuliła ją, czując drżenie babci. Pod topolą znalazła puszkę, w środku 5 nożyków i list Stanisława. 1955, 2025. 5 drzew. Jedno imię na każdym. Razem tworzą las pamięci Warszawy. Twoja matka wyryła to przed śmiercią. Nie wycinajcie.
Rzeźbcy.
Nad Wisłą zebrała wszystkich. Malia, Stefania, Róża, Halina, Zofa, wujowie, sąsiedzi. Otworzyła puszkę, każdy dostał nożyk. W archiwum miasta, w dokument z 2025 roku, cały las drzew chroniony. Wszyscy wujowie wściekli, ale wyryli przepraszam. Latem Praga paćniała wszystkim. Wszyscy z Żoliborza, Mokotowa, Muranowa, Czerniakowa przyszli z imionami. Zofa wyryła ostatnią topolę, Staś się śmieje. Aleksandra otworzyła pracownię 5 ran. Wieczorem, przy kawie i bigosie, Tomasz opowiadał o matce, która wierzyła, że Warszawa może żyć w korze. Słońce zaszło za Wisłą. Aleksandra dotknęła blizny na drzewie, wczuła, jak 5 imion rośnie w niej. 5 drzew. Jedna pamięć. Subskrybuj kanał i uzyskaj dostęp do wszystkich naszych ekskluzywnych treści, kolejne sagi, making of i niepublikowane nożyki już czekają.